Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku i dzisiaj pomysł na wkład od Iwonki, czyli naszej brunetki. Dla Iwonki serduszka za propozycję wkładu. Iwonka napisała z końcówką 3, więc ja pomyślałam 33, a niech są dwie trójki. Także taki dzisiaj wkład, nieduży, ale zobaczymy, co tam słychać. Przywieźli do mojego punktu w końcu starożytny skarb, bo go nie było bardzo, bardzo długo. Kopalnia rubinów, wielka kasa i mała krzyżóweczka, bo bardzo ją lubię. A więc taki wkład dzisiaj przetestuję. Zaczniemy od małej krzyżówki. Oczywiście na kanał do Iwonki zapraszam. Odnośnik w tytule. I szukam literki E. Literka E wydrapana. Kolejna to D. Tu. Nie widzę więcej. C jest tu, tu. L. Tu, tu. Kolejna F jest. Następna B. B, B, B. Z jest. Tylko raz, tylko raz. O. Wszystkie. Kolejna literka to H. Też tylko raz. I J. Dobra, następna S. A jeju, jeju, słabo. Y. Tu. U. Ostatni rządek literek to A. Tworzy się Ada.
No, chyba wszystkie A wydrapane. Kolejna to I. Tworzy się bicz, wyraz drugi. Tu jeszcze I. I tu jeszcze I. Dobra, teraz X. Jest raz, M. Jest tu, tu i tu. Tu jeszcze A. I co dadzą? Dadzą coś, co nie pasuje na pewno. P. I tu jest P. Ale to nic mi nie daje. Dwa wyrazy to za mało. BSA. Dobrze, mała krzyżóweczka pusta, ale to nic. Ja bardzo lubię ją drapać. No to teraz wielka kasa z numerem 24. Czy tu z tego wkładu 33 coś odzyskam? 21, 56, 12, 55 i 17. Jeszcze złoto albo worek. A ja mam 42, 25, 47, 31, 59, 49, 36, 28, 34 i 46, 33, 26. Nic tu nie pasuje. Ostatni rząd 44, 35, 18 i 48. Nie ma nic. F i V. No to kopalnia rubinów i starożytny skarb na koniec. Kopalnia rubinów ma numerek 8. Tu szukamy rubinu albo skrzyni. A jest koniczynka, świnka, sejf, klucz, monety, gwiazda, zegarek, znowu koniczynka. No koniczynka powinna być na szczęście. Portfel, pierścionek, gwiazda, zegarek, plik, worek. Ta zdrapka bardzo mnie nie lubi. Garnek i bank.
MP. Literki kontrolne. No to ostatnia na dziś. Starożytny skarb z numerem 17. Tutaj trzy takie same symbole. I szukamy. Jest łuk, mumia, harfa, statek, ibis, mumia, palma. Co to było? Sfinks. Słoneczko, piramida, nie będzie już bonusa. Kleo, papirus, papirus, słońce, aj. Piramida zepsuła. Sfinks, ibis, ibis, winogronko i łuk. Teraz łuk, wielbłąd, sfinks i nie ma nic. Papirus, mumia, Kleo, harfa, hełm, palma, harfa, skrzynia, winogrono i druga skrzynia. A więc z tego wkładu 33 nie udało się nic, ale to nic, bo jest mały wkład, to mały płacz. Iwonce jeszcze raz bardzo dziękuję za pomysł. Zapraszam na kanał do Iwonki, a ja Was zapraszam do mnie na kolejne odcinki. Udanego, fajnego dnia życzę. Pa, pa!